Achtung!
Witaj. Chłopaki, powiem wam, co mi się dzisiaj śni. Wychodzę z domu, słońce świeci, ptaszek śpiewa, a w oddali...
Wielka dupa!
Nie, no co wy. W oddali pagórek, trawa na nim rośnie, wchodzę, patrzę, a tam...
Wielka dupa!
Nie, no przestańcie, no. Las, zagajnik, wchodzę w niego, patrzę, a tam...
Wielka dupa!
No tak, wam też się to śniło?